Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Wyprzedzanie na przejściu dla pieszych to niebezpieczny manewr, podczas którego dochodzi do wielu wypadków drogowych. Do wypadków dochodzi z powodu nieznajomości przepisów przez kierowców, niechęci do ich przestrzegania lub niezrozumienia, czym różni się wyprzedzanie od wyprzedzania. Wyprzedzanie i wyprzedzanie zgodnie z przepisami ruchu drogowego. Wyprzedzanie ma miejsce, gdy pojazd wjeżdża na nadjeżdżający pas ruchu, a następnie wraca na wcześniej zajmowany pas. Podczas wyprzedzania pojazd nie wjeżdża na nadjeżdżający pas ruchu. Jedzie tylko z większą prędkością niż nadjeżdżający pojazd. Wyprzedzanie jest mniej niebezpiecznym manewrem niż wyprzedzanie i podlega mniejszej liczbie ograniczeń. W szczególności wyprzedzanie na przejściu dla pieszych nie jest zabronione. Czy wyprzedzanie na przejściu dla pieszych jest nielegalne? Zgodnie z rosyjskimi przepisami ruchu drogowego, RTR, wyprzedzanie na przejściu jest niedozwolone. Przejście dla pieszych to odcinek jezdni ze specjalnymi oznaczeniami w postaci pasów, zebry i lub ze znakiem drogowym. Tylko przez takie części drogi piesi mogą przechodzić. Przejścia SA regulowane, gdy jest sygnalizacja świetlna i nieregulowane, gdy nie ma sygnalizacji świetlnej lub nie działa. Zbliżając się do przejścia, kierowca musi zmniejszyć prędkość i zatrzymać się bez wjeżdżania na przejście dla pieszych, gdy na przejściu lub w jego pobliżu znajdują się piesi, poczekać, aż piesi przejda przez jezdnię i dopiero wtedy kontynuować jazdę. Zgodnie z obowiązującymi przepisami wyprzedzanie na przejściu jest surowo zabronione, nawet jeśli nie ma na nim ludzi. Chociaż wcześniej manewr ten nie mógł być wykonywany tylko wtedy, gdy na przejściu znajdowali się piesi. Zgodnie ze starymi przepisami nie trzeba było się zatrzymywać, jeśli pieszy nie wszedł jeszcze na jezdnię. Jakie są konsekwencje nieprawidłowego manewru? Piesi, najbardziej bezbronni użytkownicy dróg, są pierwszymi, którzy cierpią w wyniku nieprzestrzegania zasad wyprzedzania. Kierowca wyprzedzający na przejściu dla pieszych jest utrudniony przez ruch przed nim. A ktoś przed nim może przechodzić przez jezdnię. Logiczne jest, że pojazd poprzedzający hamuje przed przejściem dla pieszych, aby przepuścić ludzi. Pieszy może zacząć przechodzić przez jezdnię z przeciwnej strony ulicy. Kierowca wjeżdżający na nadjeżdżający pas ruchu potraci pieszego. W najlepszym przypadku skończy się to siniakami i złamaniami, a w najgorszym – śmiercią. Kierowca nie powinien zapominać o dzieciach, które często wyskakują na jezdnię znienacka i nie rozglądają się dookoła. Chociaż dorośli również często nie zachowują bezpieczeństwa podczas przechodzenia przez jezdnię. Jest wiele sytuacji, w których kierowcy potracają pieszych na zebrze. Dlatego w przepisach istnieje kategoryczny zakaz wyprzedzania na przejściu.
Jednak nawet poza przejściem działania kierowcy powinny podlegać poniższym zasadom. Należy upewnić się, że wyprzedzanie jest bezpieczne dla transportu i osób korzystających z przejścia. Konieczne jest upewnienie się, że nie ma nadjeżdżających samochodów, a na nadjeżdżającym pasie jest wystarczająco dużo miejsca na wykonanie manewru. Nie wolno wyprzedzać, jeśli pojazd jadący z przodu włączył lewy kierunkowskaz lub rozpoczął manewr wyprzedzania, pojazd z tyłu rozpoczął manewr wyprzedzania, pojazd na nadjeżdżającym pasie ruchu wyprzedza, po wyprzedzeniu nie można wrócić na swój pas ruchu bez przeszkadzania wyprzedzanemu pojazdowi. Kara za wyprzedzanie na przejściu dla pieszych w 2018 roku. Przepisy zmieniają się regularnie, ewoluując wraz z analiza wypadków i zmiana warunków drogowych. Kierowcy muszą monitorować innowacje, aby jeździć bezpiecznie i wiedzieć, jakie kary groza im za nieprzestrzeganie przepisów. Kary SA określone w Kodeksie Wykroczeń Administracyjnych Federacji Rosyjskiej, CAORF. Grzywna za wyprzedzanie na przejściu dla pieszych wynosi obecnie 5000 rubli, pod warunkiem, że kierowca dopuścił się naruszenia tego przepisu po raz pierwszy. Jeśli sprawca zostanie złapany przez kamerę, grzywna zostanie wysłana poczta. Nieco niższy mandat za nieprzepuszczenie pieszego na przejściu dla pieszych, 1500 rok lub 2500 rubli, w zależności od wagi wykroczenia. W zależności od wagi wykroczenia. Na regulowanych i nieregulowanych skrzyżowaniach nie ma znaczenia rodzaj skrzyżowania, regulowane lub nieregulowane. Jeśli na przejściu znajduje się osoba lub właśnie się do niego zbliża, kierowca ma obowiązek zatrzymać się i ja przepuścić. Jednocześnie niedozwolone jest wyprzedzanie pojazdów na przejściu dla pieszych. Należy zachować szczególną ostrożność na nieuregulowanych skrzyżowaniach. Nie chce się zatrzymywać, jeśli sygnalizacja świetlna nie jest czerwona. Aby jednak uniknąć wypadków, przed nieuregulowanymi przejściami dla pieszych często znajduje się leżący policjant, sztuczne wzniesienie. Jeśli kierowca przejedzie przez nie z dużą prędkością, uszkodzi samochód. Takie konstrukcje zmuszają wiec kierowcę do zwolnienia, aby uniknąć kłopotów. A na przejściach regulowanych kierowca musi poczekać, aż wszyscy piesi przejdą przez jezdnię, nawet jeśli już zapalili zakazany sygnał drogowy, a pojazdy mogą kontynuować jazdę. Na obszarach miejskich i poza obszarami zaludnionymi leżący policjanci SA instalowani nie tylko w mieście, ale także poza osada. W końcu wyprzedzanie na skrzyżowaniach jest również zabronione. Podczas jazdy autostrada należy zachować jeszcze większą ostrożność niż w mieście. Dozwolona prędkość na takich odcinkach jest wyższa. Tak więc podczas jazdy na wsi należy szczególnie uważać na znaki i oznaczenia, aby uniknąć wypadków. Czy można uniknąć kary i co należy zrobić w przypadku jej nałożenia? Jeśli kierowca zostanie ukarany grzywna, musi ja zapłacić w banku lub online w ciągu 60 dni. W przeciwnym razie sprawa zostanie skierowana do sądu.
W ciągu 20 dni od daty wydania orzeczenia grzywnę można zapłacić z 50% zniżka. Jeśli naruszenie zostało zarejestrowane na wideo lub przez funkcjonariusza policji drogowej, nie będzie możliwe uniknięcie odpowiedzialności. A jeśli mandat nie został jeszcze wystawiony, oskarżony może próbować znaleźć ważne wytłumaczenie, dlaczego wykonał manewr, ale jest mało prawdopodobne, aby zmienił zdanie inspektora. Lepiej jest przestrzegać prawa od samego początku, ponieważ będziesz musiał odpowiedzieć za swoje czyny. Aby uniknąć niesprawiedliwej kary, kierowca powinien wiedzieć, jaki mandat za jakie wykroczenie jest dla niego przewidziany. Często zadawane pytania. Czy mogę zostać pozbawiony prawa jazdy? Zamiast grzywny sprawca wykroczenia może zostać poddany innej karze, pozbawienia prawa jazdy. Dzieje się tak, jeśli inspektor zatrzyma sprawcę w miejscu wyprzedzania. Pozbawienie prawa jazdy za wyprzedzanie jest przewidziane na okres od 4 miesięcy do roku. Okres pozbawienia kierowcy uprawnień zależy od tego, czy popełnia on to wykroczenie po raz pierwszy, czy wielokrotnie. Jeśli kierujący wykonał manewr wyprzedzania na skrzyżowaniu po raz pierwszy, może zostać pozbawiony uprawnień na 4 do 6 miesięcy. A jeśli wielokrotnie, prawo jazdy zostanie mu odebrane na rok. Jak udowodnić niewinność? Kierowca może udowodnić swoją niewinność, jeśli nie wyprzedzał, ale wyprzedził inny samochód, to znaczy, że nie wjechał na nadjeżdżający pas ruchu. Jak wspomniano powyżej, wyprzedzanie na skrzyżowaniu nie jest prawnie zabronione, ale jeśli poprzedzający pojazd nie hamował. Możliwe jest również udowodnienie niewinności, jeśli nie doszło do wyprzedzania. Na przykład, gdy oskarżony nie jechał nadjeżdżającym pasem, gdy ciężka ciężarówka zasłaniała kierowcy widok i nie widział on znaku. Lub gdy pieszy znajdował się daleko od przejścia. W takim przypadku oskarżony może powołać świadków, w tym samego pieszego, aby udowodnić, że nie uniemożliwił pieszemu przejścia przez jezdnię. Jeśli nie ma oznaczeń drogowych? W przypadku braku, wymazania lub niewidoczności oznakowania drogowego, pas ruchu nadjeżdżającego stanowi połowę szerokości jezdni. Z wyłaczeniem lokalnych poszerzeń, kieszeni i dodatkowych pasów ruchu. Kierowca musi samodzielnie określić granice. Nie można więc usprawiedliwiać wyprzedzania tym, że pas rozdzielający był niewidoczny.